Dzień dobry Państwu. Ja pozwolę sobie na moment wstać, bo chciałabym Państwa lepiej zobaczyć i chciałabym, żeby Państwo zobaczyli moją koszulkę. Na niej jest zaciśnięta pięść. Ja teraz będę tak trzymać rękę i poproszę wszystkich Państwa, którzy słyszeliście o przynajmniej jednej z tych spraw, o podniesienie ręki tak samo jak ja. Justyna z Wodzisławia Śląskiego, Anna ze Świdnicy, Izabela z Pszczyny, Marta z Katowic, Agnieszka z Częstochowy, Dorota z Nowego Targu dopiero w zeszłym tygodniu. Proszę przypomnieć sobie emocje, które obudziły się w was w każdej sytuacji, kiedy usłyszeliście o kolejnej kobiecie, która zmarła w Polsce, bo nie miała dostępu do legalnej, bezpiecznej aborcji. Te emocje są w nas wszystkich, a my jako FEDERA, Fundacja na Rzecz Kobiet i Planowania Rodziny, od trzydziestu lat przekuwamy je w faktyczne, wymierne działania. Po pierwsze, wymyśliłyśmy już ścieżkę, która działa i jako jedyna organizacja w Polsce pomagamy w dostępie do legalnej i bezpiecznej aborcji w obecnej sytuacji prawnej w szpitalach. Dwa tygodnie temu Rzecznik Praw Pacjenta zgodził się z naszą interpretacją i tak, zmuszanie do donoszenia ciąży z wadami stanowi zagrożenie dla zdrowia psychicznego kobiety lub osoby w ciąży i każdy szpital ma obowiązek przeprowadzić taką aborcję, jeżeli zostanie dostarczona dokumentacja psychiatryczna. Od tego wyroku, od tej decyzji R P P nagle aborcja zaczęła prze-, przeprowadzać kolejnych dwanaście miast. Te rozwiązania są. Mamy też gotowy projekt ustawy, który, przypominam, był procedowany. Projekt Legalna Aborcja bez kompromisów trafił do Sejmu i mimo że był projektem obywatelskim, został odrzucony w pierwszym czytaniu. Wbrew wszystkim obietnicom, wbrew obietnicom wysłuchiwania głosu społecznego, projekt odpadł, ale nie przepadł. Te rozwiązania cały czas są wypracowane przez środowiska kobiece z całej Polski. Ja tutaj jestem jako rzeczniczka Federy, natomiast w ramach Federy funkcjonuje też Wielka Koalicja za Równością i Wyborem. To jest nieformalna sieć ponad stu dwudziestu organizacji z całej Polski i tych sto dwadzieścia organizacji z całej Polski pracuje w swoich regionach. Pomagamy w dostępie, przygotowujemy rozwiązania prawne. Nasz sztab prawny prowadzi darmowe szkolenia prawne dla lekarzy, bo proszę Państwa, lekarze nie znają prawa. Nie wiedzą, jak je interpretować. Więc obecna sytuacja, odkręcanie, tak jak panowie tutaj przed chwilą od praworządności i sytuacji w Trybunale Konstytucyjnym mówili, odkręcanie tego potrwa. Wyrok da się na pewno w jakiś sposób odwrócić, możemy wprowadzić nową ustawę, natomiast niezależnie od tego rozwiązania są już w tej chwili i możemy je wprowadzić, jeżeli będziecie Państwo pamiętać o tych wszystkich kobietach, o tej złości, o tym smutku, o wściekłości, o tym wszystkim, co w Państwu było, kiedy cały kraj wychodził na ulicę w październiku i w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Więc chciałabym, żeby z ramienia Federy zostało z Państwem to, że mamy projekt nowej ustawy, która zagwarantuje dostęp do bezpiecznej aborcji, do badań prenatalnych, do bezpiecznego planowania rodziny, do rzetelnej edukacji seksualnej. Niech zostanie z Państwem to, że istnieje dzisiaj w Polsce możliwość legalnego przerwania ciąży w szpitalu, jeżeli znacie osobę, która potrzebuje takiej pomocy albo która już w szpitalu jest i buduje się zagrożenie życia, a kadra medyczna nie reaguje, dzwońcie do Federy. Pomożemy. Te rozwiązania już są, działają, a po zmianie władzy, kiedy wszyscy pójdziemy głosować, zmienimy sytuację polityczną, będziemy mogli wprowadzić nową ustawę, która będzie ratowała życia. Bo tak samo Joanna i praca, którą robi Feminoteka i to, co my robimy my jako Federa, to, co robią środowiska kobiece w Polsce, to nie jest wyłącznie, choć to by było wystarczające, ale to nie jest wyłącznie kwestia praw człowieka. To jest dosłownie sprawa życia i śmierci. Dziękuję.